Witam Państwa. Zgodnie z zapowiedzią moim gościem ponownie jest pan Leszek Wojtasiewicz, gorlicki kolekcjoner. Tak jak poprzednio obiecaliśmy, zgłębimy się w tematykę jego wyjątkowych zbiorów. Dziś zajmiemy się bonem gorlickim. No właśnie, Panie Leszku, czym jest bon zastępczy?
Pieniądz zastępczy jest to najczęściej znak pieniężny wydawany przez wystawców innych niż instytucje państwowe, a więc nie jak, tak, jak zwykły pieniądz, banknoty lub bilon, tylko są to instytucje bez upoważnienia danego państwa, różne prywatne instytucje typu folwarki, typu browary, instytucje wojskowe, jednostki wojskowe, folwarki i tak dalej, i tak dalej. Były to, ten pieniądz zastępował w okresie pewnych kryzysów, a zwłaszcza w okresie powojennym, przede wszystkim pierwszej wojny światowej, brak bilonu na rynku. Dlaczego brakowało bilonu? Otóż podczas pierwszej wojny światowej zaczęto wycofywać z rynku wszystkie metale potrzebne bądź to dla państwa do celów zbrojeniowych, bądź też ludność chowała pieniądz szlachetny typu złoty, srebrny, a nawet miedziany na tak zwaną czarną godzinę. Natomiast materiały, które były używane do pieniądza tak zwanego gorszego, typu czy nikiel, czy, czy cynk, czy żelazo, służyło potem do uzupełnienia rezerw wojskowych, szły na cele wojskowe. No i trzeba było w jakiś sposób to zastąpić, ten brak tego pieniądza. W Polsce, wiadomo, były, było kilka walut w okresie pierwszej wojny światowej. Na terenie Galicji no to była korona austro-węgierska, na terenie zaboru niemieckiego była marka niemiecka, na terenie Królestwa była marka polska, a na terenach wschodnich była, był rubel i tak zwana ostmarka.
Potem nastąpiło, że tak powiem, ujednolicenie, bo w Polsce w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku wydano pierwsze banknoty przez rząd polski, były to tak zwane marki polskie, ale jak powtarzam, był to pieniądz papierowy, natomiast brakowało drobnego bilonu. I postanowiono temu zaradzić, wprowadzając przez wiele miast, choćby i Gorlice, pieniądza zastępczego. My nazywamy to popularnie bonem gorlickim.
Przepraszam, tylko że się wtrącę, czyli nie we wszystkich miastach funkcjonował ten pieniądz zastępczy.
W bardzo wielu, trudno mi, nie mam takiej wiadomości, żeby powiedzieć, czy było to w każdym mieście. W każdym razie wiele miast wydawało te bony, no bo problem dotyczył każdej społeczności, nie tylko gorlickiej. Choć
Czyli to, ten bon w Gorlicach też wynikał z tego, że był niedobór metali, tak?
znaczy był niedobór bilonu, czy pieniądza zdawkowego, bo banknoty były o wyższych nominałach, brakowało drobniejszych i wprowadzono te bony, które miały zastępować ten bilon, który na rynku, mówię, z takich powodów był wycofywany i jeszcze go nie prowadzono, bo pierwsze monety po pierwszej wojnie światowej w Polsce wprowadzono po reformie Grabskiego w dwudziestym czwartym roku, choć miały datę emisji dwudziestego trzeciego roku. I bon gorlicki został wprowadzony w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku przez zarząd miasta. I tutaj chciałem teraz Państwu pokazać pierwszy wzór bonu gorlickiego. Ten egzemplarz jest w zbiorach Muzeum Regionalnego P T T K w Gorlicach. Dotyczy to jednej korony austro-węgierskiej, wartości jednej korony austro-węgierskiej. I tutaj na tym załączonym zdjęciu widać, jak na stronie, zwłaszcza rewersowej, są wprowadzone poprawki odręcznie przez ówczesnego komisarza rządowego, księdza Bronisława Świejkowskiego. I po tych poprawkach ten bon wszedł, pierwsza seria tego, tego bonu weszła w dziewięćset dziewiętnastym roku do obiegu w Gorlicach. I tutaj Państwu prezentuję teraz tą, ten bon, jedna korona wydana przez Zarząd Miasta Gorlice, ważna do dnia pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. I tutaj muszę od razu powiedzieć, że bony generalnie różniły się od banknotów tym, że prawie na każdym typie bonu był podawany okres, do kiedy te bony mają określoną wartość. Po tej do tej daty, czy po tej dacie one były wykupywane przez emitenta, likwidowane i traciły swoją wartość.
Na drugiej stronie, na, na rewersie czytamy: na podstawie uchwały Zarządu Miasta Gorlic z dnia czternastego maja dziewięćset dziewiętnastego roku bon ten zastępuje w obrocie handlowym wartość jednej korony austro-węgierskiej. I potem jest klauzula: Zarząd Miejski w Gorlicach wymieni na żądanie okaziciela przez Powiatową Kasę Oszczędności lub Towarzystwo Zaliczkowe każdą ilość bonów na banknoty odpowiadające minimalnej wartości od dziesięciu koron począwszy, i podpis Zarząd Miasta Gorlic, komisarz rządowy Bronisław Ćwiekowski i jest pieczątka Urzędu Miasta. Wracając jeszcze do strony awersowej, jak Państwo widzicie, bony były opatrzone podobnie jak banknoty numerem serii, tu mamy akurat numer serii E i numerem kolejnym danego banknotu, tak jak dzisiaj każdy banknot jest zaopatrzony kolejnym numerem. Idąc teraz dalej w kierunku bonów gorlickich, Zarząd Miasta wydał tylko jedną serię, którą Państwu przed chwilą zaprezentowałem. Ta seria jest oczywiście w różnych emisjach seryjnych, to znaczy różni się literami. Natomiast tutaj w tej chwili pokazuję typ, kolejny typ banknotu, bonu gorlickiego, wydano już przez Powiatową Kasę Oszczędności w Gorlicach, jedna korona z ważnością do pierwszego lutego dziewięćset dwudziestego roku. I tutaj z kolei oznaczenie serii jest literami rzymskimi, no i oczywiście kolejny numer danego banknotu. I też jest na rewersie klauzula na podstawie uchwały Dyrekcji Powiatowej Kasy Oszczędności, nawet napisane jest dyrekcji, bo tak się wtedy pisało, w Gorlicach z dnia dwudziestego piątego lipca dziewięćset dziewiętnastego roku bon ten zastępuje w obrocie handlowym wartość jednej korony austro- austro-węgierskiej. No i dalej klauzula, kiedy zostanie wymieniona. I co ciekawostka, akurat na tym egzemplarzu zobaczycie Państwo, że nad napisem Powiatowa Kasa Oszczędności w Gorlicach jest, jest podane w, nie w Gorlicach, tylko w Corlicach. Jest to błąd druku, ponieważ no, zdarzały się błędy, ponieważ nie były to wydawnictwa, które w jakiś sposób były przez wiele ludzi kontrolowanych, więc mogły się zdarzyć takie błędy. Jest to ciekawostka kolekcjonerska w Corlicach zamiast w Gorlicach. No i oczywiście podpisy pod Powiatową Kasą Oszczędności, faksymile tych podpisów. Wracając jeszcze do tego pierwszego bonu Zarządu Miasta, to można sobie zadać pytanie, kto był inspiratorem wydania tych bonów i kto to te bony drukował.
Wydaje się, że skoro jest napisane, że zarząd miasta, to zarząd miasta i skoro jest poprawka księdza Bronisława Świejkowskiego, no to że on był tym motorem, który, że tak powiem, powodował, że te bony zostały wydrukowane. Natomiast pewną ciekawostką jest, że podobny typ banknotu czy bonu jest wydany dla miasta Tarnobrzeg. I tutaj teraz zachodzi takie pytanie, czy ta seria gorlicka i seria tarnobrzeska nie były drukowane według jednego projektu w jakiejś jednej drukarni. Niestety nie ma żadnych danych, póki co nie znalazłem, żeby potwierdzało, gdzie to było e, drukowane i skąd wyszło. Późniejsze już bony wydawane przez kasę, powiatową kasę oszczędności w Gorlicach były prawdopodobnie wydawane już w Gorlicach i prawdopodobnie w drukarni pana Turowicza, który wydawał wiele druków dla ówczesnego zarządu miasta. Nas, tak?
Tylko jeszcze zapytam, w jakich latach funkcjonowały bony? W jakich latach były w obiegu?
No właśnie, bony, jak mówiłem wcześniej, zaczęły wychodzić po pierwszej wojnie światowej i one w zasadzie kursowały od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku do tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Potem bony we wszystkich miastach już były likwidowane, ponieważ była waluta, która uzupełniała te potrzeby i one były, mówię, wykupywane, czyli likwidowane przez emitenta i, mm, lub zostawały no, w zasobach, że tak powiem, poszczególnych obywateli. Jak Państwo zresztą widzicie, bo jeszcze będę pokazywał następne typy tych banknotów, te bony nie są w najlepszych stanach utrzymania. Były to pieniądze drukowane no, w okresie powojennym, kiedy i miasto, i gospodarka, nie tylko Gorlic, ale całego kraju była zrujnowana, więc były wydawane w takich no, warunkach y, trochę gorszych niż normalnie. Do tego y, ludzie, którzy otrzymywali y, te bony, realizowali je w sklepach, kupując podstawowe produkty. Nikt się nad tym nie zastanawiał, nikt tego nie zbierał, nikt tego nie zostawiał dla celów pamiątkarskich, ponieważ wykupienie, prawda, jakichś produktów to była kwestia przeżycia z dnia na dzień nieraz, wiedząc, jak wyglądały Gorlice po pierwszej wojnie światowej. No, miasto było w ruinie, a, a ludność w większości w nędzy. Następnym mm, typem bank bonu jest bon na dwie korony. Podobnie opisane jest, prawda, na rewersie te klauzule, kiedy będą wykupywane i wszystkie inne ważne sprawy. No, jak Państwo widzicie, podana jest seria, seria, tak zresztą pisano, druga, kolejny numer.
I teraz kolejny typ. Powiatowa Kasa Oszczędności w Gorlicach wydała w dwudziestym roku bon na trzydzieści pięć fenigów równe pięćdziesiąt halerzy, czyli dotyczące korony austro-węgierskiej i marki niemieckiej. To był bardzo mały banknot o wymiarach siedem i siedem dziesiątych centymetra na około pięć centymetrów. Natomiast te bony, które Państwu wcześniej pokazywałem, mają wymiary w granicach trzynastu centymetrów w szerokości i siedem wysokości. Oczywiście są różne wymiary tych banknotów. Kolejny banknot, Powiatowa Kasa Oszczędności, czyli dwukrotnie większa wartość niż poprzedni, siedemdziesiąt fenigów równa jedna korona, data emisji dwudziesty rok, data emisji, przepraszam, tak, dwudziesty rok. Nie ma tutaj klauzuli do kiedy, tylko jest klauzula, że każdą ilość bonów Powiatowa Kasa Oszczędności wymieni na banknoty odpowiadające ich wartości nominalnej. Kolejny typ, znowu dwa razy wyższy nominał, marka jeden czterdzieści równa dwie korony austro-węgierskie, seria A, dość niski numer, bo trzysta pięćdziesiąt osiem. No, na tym banknocie widać takie w prawym i w lewym rogu obrazeczki mające w jakiś sposób te banknoty odróżnić, czy może upiększyć, o bardziej upiększyć, żeby no, nie były w takiej formie, że tak powiem, dwukolorowej. I też są wydane w dwudziestym roku i też bez klauzuli, tak jak w tamtym typie, że będą wymienione na równowartość tej waluty. Oczywiście mniej więcej mówi się, że do dwudziestego pierwszego roku były wydawane. To są główne typy banknotów wydawanych przez miasto Gorlice. Nie ma ich dużo. Natomiast tutaj, jak widać w moim zbiorze, ja mam tych banknotów w poszczególnych typach więcej. Dlaczego? Ponieważ ja zbieram każdy banknot, który wpadnie, jak to się mówi, w moje ręce. One się oczywiście różnią numerem serii, jak wspominałem, no i kolejną numeracją, z tym, że mam typy banknotów o tej samym, o tym samym numerze serii, oczywiście o innym numerze, ponieważ ze względu, że są bardzo rzadkie, staram się każdy banknot, który jestem w stanie zdobyć, umieścić w swoim zbiorze.
A czy udało się panu zdobyć wszystkie nominały?
Nie, to jest, to jest właściwie, można powiedzieć, temat nie do zebrania.
Nie ma takiej możliwości.
Powiem tylko tak dla porównania, no, może Muzeum P T T K w Gorlicach nie specjalizuje się w tym temacie, ma tylko sześć bonów. Ja mam dużo więcej, ale nie jest możliwe według mojej oceny zebranie wszystkich, znaczy typy są możliwe do zebrania, zwłaszcza gorlickie, mam wszystkie, natomiast wszystkie numery serii, a też do końca nie wiadomo, ile tego było. O tym będę za chwilę mówił jeszcze szerzej. Natomiast teraz przejdziemy do bonów wydawanych przez ówczesną miejscowość odrębną administracyjnie od Gorlic, czyli od, przez Glinik Mariampolski. Wydawane, emitentem było Galicyjskie Karpackie Towarzystwo Naftowe, dawniej Bergheim McGarvey. I tutaj był bon jedyny wydany na koronę, na, na, na jedną koronę, na wartość jednej korony w dziewięćset dziewiętnastym roku i to był bon jednostronny. Natomiast od tego momentu już było więcej bonów z Glinika wydawanych w dwudziestym roku z, do wykupienia w kasie Towarzystwa Galicyjskiego Karpackiego Towarzystwa Naftowego do trzydziestego pierwszego grudnia dwudziestego roku. I tutaj muszę Państwu powiedzieć, że tych typów jest, jest dziesięć markowych. Ja niestety mam tylko trzy. Mianowicie tą jedną markę, może jeszcze tylko też dodam, że na, awersie, na rewersie jest ta klauzula. Bon kasowy jest do zrealizowania w kasie Galicyjskiego Karpackiego Naftowego Towarzystwa Akcyjnego każdego czasu na monetę, walutę polską, markową lub koronową. Glinik Mariampolski, dziesiątego marca dwudziestego roku. Też podpisy dyrektorów, skarbników i tak dalej, opie-, opieczętowane pieczątką tej instytucji. Pięć marek. Tu jest ciekawostka. Dostał się w moje ręce bon, gdzie nie ma w miejscu, gdzie jest siateczka i jest oznaczenie numerowe bonu, nie ma. Czy to był próbny? Nie wiadomo. W każdym razie y, jest też z pieczątką, ale nie ma podpisów, więc prawdopodobnie był to jaki bon próbny.
Bo to jest jedyny bon jakby z tej serii, którą pan ma.
Tak, tak, tak. Jedyny, który nie jest, że tak powiem, podpisany. Kolejnym bonem z tej serii jest dziesięć marek polskich.
Też do wykupienia do trzydziestego pierwszego grudnia dwudziestego roku. Seria K tu jest akurat. Numer zero trzysta sześćdziesiąt, nie jest to numer wysoki. I muszę Państwu powiedzieć, że były następne emisje bonów o nominałach piętnaście, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto czy nawet tysiąc marek. Niestety nie mam w swoim zbiorze. Są to rzeczy bardzo trudne do dostania i bardzo unikatowe.
Ale jest jeszcze szansa, że gdzieś, gdzieś jeszcze istnieją.
Póki człowiek żyje, zawsze jest szansa.
<laughs>
Tutaj wspominałem przy poprzednim naszym nagraniu, jak opowiadałem ogólnie o swoich zbiorach, o swoim tym takim największym błędzie kolekcjonerskim. No właśnie, mogłem kiedyś nabyć cztery bony o wysokich nominałach, bony dotyczące Glinika i niestety przegapiłem sytuację, kiedy można to było nabyć. Jak się, nabyć, jak się zdecydowałem, to niestety już tych bonów nie było. Teraz, co jeszcze można powiedzieć o bonach gorlickich? Bony gorlickie są bonami trudnymi do zdobycia. Dlaczego? Ponieważ bony wydawane, emitowane na wschód generalnie od Wisły, czyli mówię dawna Galicja i zabór rosyjski, w większości zabór rosyjski, były wydawane w niedużych ilościach stosunkowo i szybko były realizowane. Natomiast bardzo dużo na rynku kolekcjonerskim jest bonów, nazywanych też z niemiecka Notgeldy. To są bony dotyczące zaboru niemieckiego, a więc dzisiejszego Górnego Śląska, Wielkopolski, Pomorza. Są to bony bardzo kolorowe, bardzo ciekawe, pokazujące różne elementy danego miasta, danego osiedla, huty, kopalni, jakichś różnych scen rodzajowych. Mówię, wielokolorowy, wydawany też z różnych okazji, rocznic i tak dalej, pamiątkowe były bony. One są bardzo powszednie, bardzo dostępne i wielokrotnie będąc na giełdach, na Śląsku zwłaszcza, to można je było nabywać
Od ręki.
bez ograniczenia w zasadzie i nawet nie były takie drogie, natomiast bony gorlickie, żeby, żeby dostać, no to, to trzeba było mieć dużo szczęścia. I teraz powiem Państwu odnośnie jeszcze bonów gorlickich, ile, można sobie zadać pytanie, ile tych bonów zostało emitowanych, na jaką wartość i tak dalej, i tak dalej. W swoim zbiorze, jak powiedziałem, mam wszystkie typy bonów gorlickich, ale są na przykład serie bonów, które mam w swoim zbiorze od A do D.
Ale na przykład mam jedną koronę, że jest seria od E do H. Prawdopodobnie były od A wszystkie serie, ale nie wiadomo, czy się kończy na H, czy nie ma ich więcej. Teraz idąc, ile było danego nominału wydanych bonów, no bo wskazuje numer porządkowy. Mam tutaj bony, gdzie są numery dziewięć tysięcy, i cztery tysiące z, z czymś, prawda, i siedem czterysta dziewięćdziesiąt dwa i tak dalej, i tak dalej. No nie jest określone, nie ma materiałów, nie ma żadnych archiwów, nie zachowały się żadne materiały, które by mówiły o tym, kto wydał, ile, kiedy, dokładnie. Data jest, ale, ale kiedy to było, że tak powiem, planowane i na jaką wartość. Jeżeli chodzi o bony z Glinika Mariampolskiego, to tutaj te bony, które mam, numeracja ich jest dużo niższa, bo tu są numery rzędu zero sto czternaście, zero osiemset sześćdziesiąt, zero trzysta sześćdziesiąt. Można domniemywać tak, no Gorlice było kilkukrotnie ludnościowo większe od, od Glinika, dlatego więcej bonów było wydanych dla mieszkańców Gorlic niż dla Glinika. Choć trzeba powiedzieć, że w Gliniku, <laughs> które w zasadzie stanowiły zawsze jedną całość z Gorlicami, to bardzo dużo ludzi pracowało w ówczesnej fabryce maszyn czy, czy w rafinerii, prawda? Więc to było jakby, jakby jedno. Natomiast te bony realizowane były gorlickie na terenie miasta Gorlic i dlatego na przykład były niechętnie przyjmowane przez ludność z okolicznych wsi za jakieś swoje produkty, no ponieważ musieli jechać z tym do miasta, wymieniać i tak dalej.
Wygrowne jakieś wymienić. Mhm. A czy te bony występowały tylko w formie papierowej?
To znaczy pieniądz zastępczy generalnie występował w dwóch formach. W formie papierowej i formie metalowej, mówię po pierwszej wojnie światowej, tak zwanej żetonowej, ale my w tej chwili skupiamy na pieniądzu papierowym. Dla Gorlic nie było takiego, takiego wydawnictwa. Były tylko papierowe. Natomiast no, żeby mówić o pieniądzu zastępczym, bilonowym, to jest znowu temat na inną całkiem audycję. I teraz mówię, niewiedza jest duża na ten temat. Ile tego było, jaką stanowiły wartość i co za to można było nabyć. Nie ma takich materiałów. Jeżeli też chodzi o sposób wykupienia, no to jak powiedziałem, były wykupywane, były niszczone przez emitenta. Ci, co nie zdążyli wydać te bony, zostawia, zostawiali u, u siebie i dzięki temu w jakiś sposób przetrwały. Tak.
Dlaczego te bony no, są w takich stanach, jak widzimy na załączonych zdjęciach? One są w stanach, numizmatycy to zbierający banknoty oceniają stan cztery, nawet pięć, a więc bardzo niskie stany, ponieważ mówię, no, były w, w obiegu, były w rękach, nie były to chowane na cele pamiątkarskie.
Nikt o tym nie myślał w tym momencie.
Nikt o tym wtedy nie myślał. Jak można teraz te bony zdobyć? No tak jak wszystkie eksponaty. Albo przez giełdy, albo przez internet, czasem przez jakieś no, darowizny, choć te to są najmniejsze, ponieważ ludzie tego nie mają.
Czyli rozumiem też, że bardzo trudno jest oszacować, ilu, ilu tych bonów panu jeszcze brakuje w kolekcji.
Oczywiście, nawet nie staram się tego szacować, powtarzam, no mam y, typy gorlickie wszystkie, glinickich niektórych, większość typów nie mam, nie mówiąc o seriach, bo moją ambicją było mieć przynajmniej z każdej serii jeden, jeden bon, jeden pieniądz, ale to są tak unikatowe rzeczy, że no, wątpię, żeby udało mi się kiedykolwiek to zdobyć. Ja zbieram bony ponad dwadzieścia pięć lat, no i, i raptem trzeba zostawić to losowi, czasem szczęściu.
Trzeba zostawić to losowi, że tak powiem.
Powtarzam, bony te dawne niemieckie notgeldy łatwe do zdobycia, bony gorlickie są trudniejsze do zdobycia.
Ja, że tak powiem, już powoli muszę kończyć. Czas pędzi nieubłaganie. Tematyka jest bardzo interesująca. No i na koniec pozostaje mi jedynie właśnie życzyć panu tego szczęścia w poszukiwaniu i zdobywaniu kolejnych bonów i w powiększaniu kolekcji.
No, nie omieszkam, powtarzam, staram się to dalej zdobywać. Dla mnie temat jest frapujący, ciekawy, a myślę, że dla Państwa będzie na pewno jakimś takim no, zaskoczeniem, że Gorlice miały swój pieniądz. Jak on teraz wyglądał, będą się Państwo mniej więcej już orientować i wiedzieć, że coś takiego było.
Serdecznie dziękuję panu za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu.